Przed momentem Marcin powiedział nam, że warto znać swoje prawa. To prawda. Warto znać, wiecie, też Ewangelię. I my Ewangelią dzisiaj rozpoczęliśmy. O Ewangelii chcemy mówić. Chcemy mówić między narodami to, co nam uczynił Pan Bóg. Nie? Pan Bóg jest bardzo łaskawy w tym, co nam daje. Pole minowe, na którym się teraz znajdujemy, pole minowe, to nie tylko zagrożenia. Pole minowe to też szansa, bo miny w Ewangelii, o której słyszeliśmy przed momentem, to jest Boży dar. To jest dar Pana Boga, który otrzymujemy. Ta cała Ewangelia, ona nam pokazuje, jak wiele otrzymaliśmy. I tym polem minowym jest Kościół, wiecie, bo my przez Kościół mamy dostęp do największego skarbu, jaki jest. Dzięki Kościołowi mamy dostęp do zbawienia. I chciałbym teraz kilka właśnie słów powiedzieć o tym, jak wiele od Pana Boga otrzymaliśmy, wiecie? Był kiedyś taki dzień w waszym życiu, taki bardzo ważny dzień, kiedy wasi rodzice przynieśli was do kościoła, pewnie niektórzy tam jeszcze, no, wszyscy robili w pieluchy, prawda? Byli tam ładnie, już wszystko było przygotowane, białe, białe ubranko. I był taki moment, kiedy ksiądz, polewając twoją głowę, wypowiedział twoje imię i powiedział: ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nie? W tym momencie stałeś się członkiem Kościoła, wszedłeś na to pole minowe, zostałeś przez Pana Boga obdarowany tym, że możesz nazywać się Jego dzieckiem. Jak wiele, słuchajcie, otrzymujemy przez sam fakt, że jesteśmy dziećmi Pana Boga. Wiecie, czasami sobie nie zdajemy zupełnie sprawy z tego, jak wiele od Pana Boga otrzymaliśmy. Nie? Lubimy się skupiać na tym, czego nie ma, lubimy się skupiać na tym, co nam brakuje. A zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia, o którą wysłuchaliśmy na samym początku, Ewangelia o 10 minach, co ona pokazuje na samym początku? Że Pan, który odjeżdża, daje wszystko, co ma. Rozdaje 10 min 10 swoim sługom. Wiecie, ile to była mina? To tam można się biblistów pytać. Ale mądre komentarze mówią, że około 600 gramów srebra, nie? Ponad pół kilo srebra. W tamtych czasach wychodziłoby to, że to jest tak może ze 100 dni takiej pracy normalnej, zwykłej, nie jakiejś tam na wysokim stanowisku, tylko zwykłej pracy 100 dniówek, nie? Tyle dostaje każdy. Dużo czy niedużo, różnie to można powiedzieć, ale co widzimy? Nie? Że każdy dostaje tyle samo. 10 sług dostaje każdy po jednej minie. Może kojarzymy z inną przypowieść o talentach, nie? Tam jest troszkę coś innego zaakcentowane. Tam jeden dostaje 5 talentów, drugi 2 talenty, trzeci dostaje 1 talent, nie?
Natomiast tutaj każdy dostaje po jednej. Każdy dostaje, Pan Bóg chce ci powiedzieć, że dostajesz tyle, ile potrzeba. I nie ma sensu się porównywać z innymi, nie? Dostajesz na samym początku piękny pakiet swoich darów. Tylko te dary trzeba teraz będzie odkrywać, wiecie? Bo łatwo jest mówić o tym, nie? Że dużo od Pana Boga dostaliśmy. Łatwo jest się też skupić na tym, co nam brakuje, ale niesamowicie ciężko jest odkryć to, co my od Pana Boga dostajemy, jak wielki mamy od Niego skarb, wiecie? Pierwszy, ten, o którym już powiedziałem, zbawienie, to, że jesteś nazwany dzieckiem Pana Boga, że ty masz bilet wstępu do nieba, no nie? Wchodzisz z wejściówką, tak jak na jakąś, nie wiem, do kina się wchodzi z biletem, ktoś kasuje i możesz sobie wejść, ty masz już wejściówkę do nieba. Tylko teraz twoim zadaniem jest to, żeby tej wejściówki pilnować, nie? Więcej ci Pan Bóg nie mógł dać, On ci dał wszystko, co mógł, nie? Tak bardzo ciebie kocha. Ale w pewnym sensie też o ten bilet musisz się zatroszczyć. Jest pewna próba wierności teraz, próba też takiej zaradności i troski o dobro Pana Boga, nie? Bóg się troszczy o twoje zbawienie i ty masz zadanie, żeby się o to zbawienie z miłości do Pana Boga również zatroszczyć. Widzimy w Ewangelii, którą usłyszeliśmy na samym początku, że różnie się zachowują słudzy, nie? Jest taki, który jest niesamowicie zaradny, bierze i tą minę, którą ma, te ileś tam tych gramów srebra czy jakąś tam walutę, on to inwestuje, coś z tym robi, coś odkrywa, nie? I pomnaża. I potem się okazuje, że z takiej jednej, dzięki jego zaangażowaniu, dzięki temu, że chciał, jest 10 innych, nie? Dziesięciokrotny zysk. Jest drugi, może troszkę mniej zaradny, ale też taki, który się wykazał chęcią działania, chęcią pracy, który bierze dar od Pana Boga i go pomnaża i on znowu ma 5 min potem, nie? Ale jest taki, wiecie, który jest bardzo bojaźliwy, niesamowicie się lęka i co robi? Zawija to wszystko w chustkę, żeby się nic z tym czasem nie stało, żeby mieć święty spokój. Jak Pan przyjdzie, to on mu odda, oj i luzik, nie? Ja, dałeś, dobra, jest, okej, oddaję, nie ma problemu, nie? To jest trzecia postawa. Takie trzy postawy widzimy dzisiaj w tej Ewangelii, wiecie? Dostaliśmy bardzo dużo. Trzeba to odkryć najpierw, wiecie? Trzeba to odkryć. Czasem lubimy patrzeć na innych, nie? Że są tacy, którzy mają dużo więcej niż my. Lubimy być zazdrości nieraz. Lubimy tak się porównywać, pokazywać, że no, ta moja sytuacja, w której ja się znajduję, nie jest taka dobra. Ktoś ma lepiej, ktoś jest bardziej szczęśliwy. I się tak lubimy dołować, wiecie? Bo nie dostrzegamy tego, co mamy od Pana Boga. Zobaczcie, jesteśmy tutaj wszyscy, oddychamy, żyjemy, słońce świeci, tak mi się wydaje, bo nie ma tutaj okien, ale świeci, piękna pogoda, wakacje się zbliżają, nie?
Ile różnych radosnych momentów jeszcze przed nami, a my sobie nieraz z samego rana potrafimy zepsuć dzień tym, że zobaczymy, że komuś tam coś innego się lepiej udało, ktoś ma więcej i już jesteśmy smutni, nie? Nie korzystamy z tego, co mamy, ale skupiamy się na tym, czego nie mamy. Nie wiem, czy znacie takiego chłopca, miał 17 lat, jak umarł, Sam Burns chyba się nazywa. Można sobie jego takie wystąpienie na YouTube obejrzeć. To jest chłopak, który cierpiał na progerię. To jest taka choroba, że będąc młodym, twoje ciało się strasznie szybko starzeje i on w wieku 17 lat już wyglądał jak taki staruszek, nie? Niewiele mu tego życia zostało. I on się dzieli szczęściem. Wiecie, niesamowite. Gość, który mógłby się użalać nad sobą, dzieli się tym, jak wiele ma radości z tego, że żyje. On ma takie trzy zasady, ale pierwsza jest ciekawa. Nie skupiaj się na tym, czego nie masz, z czego nie możesz zrobić, a skup się na tym, co możesz zrobić, nie? My czasem lubimy się skupić na tym, czego nie możemy. I czasem przypominamy tego gościa, tego ostatniego, który dostał tą minę, zawinął w tą chusteczkę, żeby się tam nic czasem z nią nie stało, żeby się przypadkiem nie zaangażować, bo przecież co by było, gdyby mi nie wyszło, nie? Bo tutaj w tym jestem słaby, w tamtym jestem słaby, to mi się nie udaje. Czy Pan Bóg chce, żebyś tak przeżywał życie? No ja wątpię i czytając tą Ewangelię, warto znać Ewangelię, widzimy, że nie o to Panu Bogu chodzi, nie? Nie o to chodzi. Skup się na tym, co otrzymałeś, co dostałeś. Zobacz, jak Bóg jest hojny w tym, co ci daje, tak na co dzień. Takie zwykłe, normalne rzeczy. Po prostu uciesz się tym wszystkim. Bóg zaprasza cię do wielkiej rzeczy, do tego, żebyś był zbawiony, żebyś się wiecznie w niebie radował, nie? Tylko czy my sobie to uświadamiamy tak na co dzień? Ja sobie kiedyś tak przeglądając Instagrama taką jedną rzecz uświadomiłem i gdzieś tak bardzo, bardzo to we mnie siedzi, często lubię o tym mówić, nie? Że przeglądam sobie Instagrama i tam widzę swoich różnych kolegów, nie? O, tam widzę na przykład konto Edzia, Marcina, nie? Tutaj fajne rzeczy robią, ten ma 2 miliony subskrybentów, ten ma ileś tam, nie? Ten jest na takich czasach, tamten gdzie indziej, a ja sobie się leżę w łóżku, jeszcze przeglądam tego Instagrama, takie jeszcze oczy zaspane i sobie myślę, co mnie dzisiaj czeka? Do szkoły trzeba będzie pójść uczyć, no nie? Albo coś tam, nie? Jeszcze to do zrobienia, tamto. No takie, kurczę, smutne jakieś tam obowiązki, wiecie? Ale potem sobie myślę, chłopie, wejdź sobie na swojego Instagrama albo na swojego Facebooka, no i patrzę, o tam uśmiechnięty gość, no nie, o tutaj jakieś tam zdjęcie opublikowałem, tutaj inna jakaś akcja, tutaj coś fajnego i ktoś patrzy potem na moje konto na przykład i też sobie myśli, jejku, ale on ma szczęśliwe życie, no nie, bo tu same uśmiechnięte zdjęcia, wszystko najlepsze, nie? I tak się porównujemy nawzajem. Ja się porównuję do innych, a inni się porównują do mnie. I jeśli wpadniemy w taką pułapkę, to tak jak ten ostatni gość z tych min, zawiniemy tą minę Nie oddamy jej nikomu i będziemy, wiecie, nie rozwiniemy swoich talentów, bo będziemy się skupiali tylko i wyłącznie na tym, co mi brakuje. Wiecie, pułapką tego gościa z Ewangelii było też to, że on myślał o Panu, że on jest człowiekiem surowym, mówi tak, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i tak dalej, i tak dalej, jesteś surowy, bałem się, zawinąłem. Jak ja czytam tą Ewangelię, przyznam szczerze, że mi się czasem robi szkoda tego ostatniego chłopaka. No bo on naprawdę mógł się przestraszyć, a co jak mi faktycznie nie wyjdzie? A może ja nie jestem przedsiębiorczy, a co jeśli stracę, nie? On patrzył na Pana, że to jest gość surowy, który go ukarze, jak mu coś nie wyjdzie, że to jest gość, który naprawdę nie będzie miał litości. Czy taki był? No zobaczcie, jaki był wielkoduszny Pan temu, co przyniósł zysk, dał władzę nad 10 miastami, nie? Temu drugiemu nad 5 miastami, on nie musiał tego rozdawać. Zobaczcie sobie Ewangelię, gdzie Jezus mówi o Panu Bogu, jaki Bóg jest miłosierny. Zobaczcie Ewangelię, gdzie Jezus podnosi tym, którym w życiu nie wyszło. Jest dużo ludzi, którzy coś w życiu stracili, zaryzykowali, albo może coś im się nie udało, dużo stracili i jak patrzy na nich Bóg? Taki jest obraz Pana Boga. Pułapką tego ostatniego gościa było to, że on się bał po prostu zainwestować tego, co dostał, a dostał bardzo dużo. Tylko myślał sobie, jejku, jak ja to stracę, to co będzie z tym, nie? Co z tym będzie? Co się stanie? A tak naprawdę przecież gdyby stracił, to myślicie, żeby się coś złego stało? Przecież ten pierwszy zyskał 10. Pan by i tak nie stracił na tym, że powierzył te miny swoim sługom. On by naprawdę, tylko tutaj był problem w tym, że ten człowiek nie miał prawdziwego obrazu Pana. On się bał zainwestować, zaangażować, bał się spróbować, wiecie? Czasem pycha też polega na tym, że ja będę takim ostatnim, nie? Nie wychylę się, bo może mi coś nie wyjdzie, nie? Nie spróbuję, bo a co jeśli nie będzie to najlepsze, nie? Nie wyjdę tutaj na scenę, bo jejku, bo może coś mi nie wyjdzie i co inni powiedzą. Albo gdzieś tam się nie wychylę w jakieś zaangażowanie, nie wiem, w parafię, w coś innego. Nie spróbuję, albo może mnie ktoś skrytykuje, nie? I to jest pycha, bo jak ty myślisz, że ty musisz wszystko robić na najwyższym poziomie, na najlepszym, no to to nie jest pokora, nie? Pokorny człowiek to jest ten, który widzi swój talent, widzi, jak wiele dostał i nie boi się zaryzykować. A co tam? Może nie wyjdzie, ale spróbuję, bo od Pana Boga tyle dostałem, bo Pan Bóg mnie kocha, bo On <clears throat> chce mnie prowadzić do szczęścia i zaprasza mnie do pięknej i wspaniałej przygody. Taki jest Pan Bóg, wiecie? I o tym jest ta Ewangelia. Wiecie, wasze życie ma niesamowitą wartość. Niesamowitą wartość. To, że żyjecie, to, że jesteście tutaj, to jest dowód na to, że jesteście przez Pana Boga kochani i obdarowani. Wiecie, był taki eksperyment.
Ktoś pytał przykładowych ludzi gdzieś tam w jakimś mieście, już nie pamiętam gdzie to było, chyba na YouTube było takie nagranie, czy chciałbyś dostać 1 000 000 złotych, nie? Czy chciałbyś dostać milion? No i ktoś mówi, tak, pewnie, chciałbym. No dobra, ale ja ci podam jeden warunek. Chcesz usłyszeć ten warunek? Potem zdecydujesz, czy chcesz ten milion. No to dobra, dawaj ten warunek. No i mówię tak, dostaniesz 1 000 000 złotych, ale warunek jest taki, że żyjesz tylko jeden dzień, jutro się nie budzisz. I już nikt nie chciał tego miliona złotych, wiecie? Zobaczcie, to, że ty się obudzisz jutro rano, jest cenniejsze niż 1 000 000 złotych albo każdą inną kwotę sobie podłóż, nie? Zobacz, Pan Bóg obdarowuje cię minami, talentami. Odkrywaj to, zobacz to, dostrzeż to. Dzisiaj wieczorem mu za to podziękuj. Kościół to jest pole minowe, ale nie pole minowe, na którym miny wybuchają, tylko pole minowe, na którym są miny jako dary od Pana Boga i naszym zadaniem jest te miny odkrywać.